Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeśli ją zachowacie, tak jak wam rozkazałem. Chyba żebyście uwierzyli na próżno. Przekazałem wam na początku to, co przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy zgodnie z Pismem, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12, później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkich ukazał się także i mnie jako poronionemu płodowi. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremną. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich. Nie ja, co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tak więc, czy to ja, czy inni, tak nauczamy i tak wyście uwierzyli. Oto Słowo Boże.
Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Prawica Pana wzniesiona wysoko, Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosił dzieła Pana. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Dziękujcie Panu, bo nasz Pan jest dobry. Alleluja, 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 alleluja. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. Oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że jest gościem w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowego olejku i stanąwszy z tyłu u nóg jego płacząc, zaczęła oblewać jego nogi łzami i włosami swej głowy je wycierać. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Widząc to, faryzeusz, którego zaprosił, mówił sam do siebie: gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co za jedna, jaka jest ta kobieta, która się go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, muszę ci coś powiedzieć. On rzekł: powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był 500 denarów, a drugi 50. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwom. Który więc z nich będzie go bardziej miłował?
Szymon odpowiedział: sądzę, że ten, któremu więcej darował. On mu rzekł: słusznie osądziłeś. Potem zwrócił się do kobiety i rzekł Szymonowi: widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i swymi włosami otarła. Nie dałeś mi pocałunku, a ona, odkąd wszedłem, nie przestaje całować nóg moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą, ona zaś olejkiem namaściła moje nogi. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo miłowała, a ten, komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł: twoje grzechy są odpuszczone. Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie: któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Oto słowo Pańskie. Słowo Ewangelii zgadzam nasze grzechy. Panie Jezu, odpuszczone są nieliczne grzechy, ponieważ bardzo miłowała. Tak to powiedziałeś o kobiecie, o której faryzeusz myślał, że jest grzeszna, pogardzając ją. Tak, bo to było pogardliwe. Ale Ty, Panie Jezu, powiedziałeś do niej: twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. I można powiedzieć, że ona podobna do świętego Pawła, który dzisiaj o sobie też powiedział, że prześladował Kościół Boży, lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem. Pracowałem więcej od innych nawet, ale nie ja, lecz łaska Boża ze mną. A co to dla nas znaczy? Otóż czasami się gorszymy innymi ludźmi, jak gdyby przekreślamy ich, nic już z nich nie będzie. Tymczasem oni mogą się nawrócić. To możemy mówić oczywiście o wielkich nazwiskach, którzy prześladują Kościół Boży, ale nie musimy tak daleko sięgać, bo nie mamy wpływu na tych wielkich, wielkich ludzi tego świata. A w naszej rodzinie, czy nie są tacy, którymi też tak już pogardzamy? Ach, z niego już nic nie będzie. Grzesznik, cudzołożnik. Tymczasem się okazuje, że oni mogą się nawrócić. Tak, Panie Jezu, Ty stanąłeś na drodze świętego Pawła, kiedy on był na drodze, żeby aresztować chrześcijan. Ukazałeś mu się i się nawrócił. I tak oto możesz stanąć na drodze tych, którymi my czasami tak pogardzamy. Do niczego się już nie nadadzą, na straty chcemy zaliczyć. Panie Jezu, Ty możesz stanąć na ich drodze. I pomyślmy, na czyjej drodze ma stanąć Pan Jezus? Kogoś z naszej rodziny. Tak. Panie Jezu, za tych się modlimy, za tych się modlimy, za tych ludzi, którzy prześladują Twój Kościół. Panie Jezu, stań na ich drodze, niech się nawrócą. Ciebie prosimy.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o szybki triumf Najświętszych Serc Pana Jezusa i Najświętszej Maryi Panny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Za Jadzię Górniak, aby mogła cieszyć się oglądaniem Pana w niebie, ale także za te wszystkie osoby, które ona w wieku dziecięcym leczyła, wielu uratowała życie, aby były to osoby, były osobami pobożnymi i stale żyjącymi w stanie łaski uświęcającej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za młodzież, która dzisiaj przyjmie sakrament bierzmowania, o łaski Ducha Świętego dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o nawrócenie zatwardziałych grzeszników, aby oświeceni Duchem Świętym mogli cieszyć się łaską Boga. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o dary Ducha Świętego dla kapłanów, aby mogli głosić jedną Ewangelię. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o nawrócenie naszych rodzin. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, daj nam wiarę czystą i ufną. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich konających i zniewolonych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o dary Ducha Świętego, którzy przyjmą sakrament bierzmowania. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich zmarłych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za dusze w czyśćcu cierpiące, szczególnie za te, o których już tu na ziemi nikt nie pamięta. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. W intencjach maryjnych o pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym za wstawiennictwem świętego Roberta Bellarmina przez Chrystusa Pana naszego.
Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Jak łania pragnie wody ze strumieni, moja dusza pragnie Cię. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą Mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię. Tylko Ty jesteś mocą mą, Twoja wola wolą mą. Tylko Ty jesteś moim pragnieniem, zawsze chcę uwielbiać Cię.